Witam. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak uratować nadłamany paznokieć. Ja tutaj nadłamałam paznokieć. To jest bardzo częste w moim przypadku, że właśnie łamie się na zgięciu. Zazwyczaj są to kciuki, a tym razem jest to paluszek wskazujący. I tutaj widać, że jest nadłamany. I co trzeba zrobić? W pierwszej kolejności musimy go troszkę zeszlifować, żeby <clears throat> łatwiej nam było przykleić spód. Mam tutaj tą szlifierkę, frezarkę Pedimatę. Troszeczkę go zeszlifujemy, żeby on nie był taki gładki w tym miejscu. Klej łatwiej nam złapał. Myślę, że wystarczy. Paznokieć musi być generalnie dobrze odtłuszczony. I co teraz robimy? Pokażę Wam bardzo fajną sztuczkę. To jest kawałek torebki z herbaty. Takiej zwykłej herbaty, którą zaparzamy. I yy, ponieważ ten kawałek jest dużo za duży, będzie nam to brzydko wyglądało. Weźmiemy sobie tylko kawalątek. Myślę, że ten mniejszy nam wystarczy. Tak. O, taki malutki. Myślę, że nawet jest za duży, więc jeszcze troszkę o połowę go obetniemy. Im mniej będzie go, tym mniej się będzie rzucać w oczy. O, teraz będzie w sam raz. Jak nam nie będzie się zdmuchiwał. O, nie wiedzieć czemu, on jest taki malutki. Teraz tak. Bierzemy sobie, są dwa warianty. Albo weźmiemy jakiś top coat, odżywkę, cokolwiek. Albo weźmiemy klej do tipsów. Generalnie jest taka zasada, że jeśli weźmiesz odżywkę, to ona się zmyje razem z warstwą lakieru, yy, którą położymy na paznokcie. Natomiast klej do tipsów wytrzyma nam zdecydowanie dłużej i jest szansa, że paznokieć zdąży odrosnąć, e, zanim e, Zanim ten klej puści, nawet jeśli puści za którymś tam razem, to wtedy można tą czynność powtórzyć i tak długo, aż nie będzie, nie wyrówna się to z długością reszty paznokci, ale nie znaczy, że musimy wtedy obcinać paznokcie. Więc ja wzięłam klej do tipsów. Smarujemy miejsce, gdzie jest e, złamany paznokieć, nadłamany. I przykładamy mm, torebkę od herbaty. Tak żeby... O. To co za dużo, możemy jeszcze troszkę przyciąć. On jest ewidentnie za dużo. Będzie to brzydko wyglądać. O. Tak. Musimy chwilkę poczekać, aż nam ten klej złapie. Możemy jeszcze nasączyć tą torebkę o, klejem. I poczekać chwilę, aż ten klej zacznie twardnieć. Ja tutaj poczekam chwilkę i zaraz do Was wrócę, bo bez sensu, żebyście patrzyły, jak klej schnie. Więc zaraz do Was wrócę i pokażę Wam, co dalej z tym zrobić. Minęło pół godziny. To, co przykleiłam, nie wiem, czy będzie widać wystarczająco ostro, spróbujemy. O. Ten papierek, który przykleiłam po herbacie, jest praktycznie niewidoczny. On się zlał z naszym paznokciem. I co teraz trzeba zrobić? Hmm, tą samą frezarką delikatnie, ale naprawdę delikatnie spiłować troszkę ten papierek. Nie tak bardzo, żeby nic z niego nie zostało, ale jednak. Mm. Więc spróbujemy to troszkę spiłować. Nie po paznokciu, tylko właśnie po torebeczce. O. Nie, nie, nie wiem, jak zrobić, żeby było wygodniej, a jednocześnie, żebyście wy widzieli, jak to zrobić. Tu troszkę papierka odstaje, więc trzeba to dopracować, bo jeśli pokryjemy to lakierem, no to będzie nam to widoczne. Staramy się, żeby było jak najbardziej gładkie. Tam, gdzie odstaje, żeby tego jak najmniej było widać. Sam klej do tipsów już jest wystarczająco mm, twardy. Moja frezarka troszkę się zacina, ale no, że tak powiem, w drodze jest nowa. Zajęło mi rok nauczenie się nią posługiwać. Bardzo na nią kiedyś przezywałam. E, natomiast teraz no jakby jest nieodłączną częścią tego, co robię z paznokciami. Chodzi o to, żeby na brzegach jak najbardziej, przy brzegach tego papierka, żeby to najbardziej zeszlifować, żeby nie było dużej różnicy. O. Myślę, że tyle wystarczy. Moja frezarka to Pedimate, ale o tym już jest filmik, że bardzo łatwo nią uszkodzić paznokieć, mm, więc trzeba się nią nauczyć robić. Nie mam koncepcji na, na to, jak, na czym to wypróbować, żeby się nikt sobie sam z Was na własne życzenie kuku nie zrobił. Ale zobaczcie. Tu, gdzie było pęknięcie, idealnie się trzyma. Yy, więc w tym momencie już się nie boję, że mm, paznokieć mi pęknie jeszcze bardziej lub, yy, lub yy, całkiem go złamię. Jeśli ktoś uważa, że to, co zrobił, zrobił za bardzo zeszlifował lub yy, pęknięcie jest tak duże, że na przykład jest do połowy paznokcia, warto wtedy położyć, yy, przykleić jedną warstwę, poczekać aż wyschnie i dopiero przykleić drugą. Wtedy będzie stuprocentowa pewność, z tym, że też trzeba pamiętać o tym, że w momencie, kiedy będziemy to szlifować, yy, trzeba uważać na to, yy, jak bardzo to zeszlifujemy, bo może się okazać, że zeszlifujecie wszystko i wtedy yy, no, w zasadzie po nic żeśmy to okleiły. Ja używam frezarki z bardzo takim mm, drobniutkim kamieniem. Jest świetny ten biały kamień. Jest to mm, odpowiednik polerki, którą kupujecie w bloku do paznokci. I to jest odpowiednik tej jedynki, którą zaczynacie polerować paznokcie. I również można to zrobić bardzo drobnym pilniczkiem. Nie trzeba do tego frezarki oczywiście. E, więc taki zabieg jak ten, e, no myślę, że nie jest trudny w wykonaniu. E, I co chciałam powiedzieć jeszcze, to to, że e, nie jest trudno zrobić, naprawić paznokieć. Trudniej byłoby, gdyby ten cały paznokieć się złamał. I wtedy już nie jesteśmy w stanie go uratować, przykleić, nie wiem co zrobić. W każdym razie w tym momencie jedyne co nam pozostało, to nanieść bazę lub odżywkę na paznokieć, pomalować tak jak zwykle malujecie, czy tam jakiś projekt chcecie swój własny zrobić, czy coś innego. I to wystarczy w zupełności. Więc zapraszam do zabawy i polecam się na przyszły filmik. Pozdrawiam.